Słowo odwieczne stąpiłeś z tronu jasności i chwały, wolę odwieczną spełniłeś, ojcowski darze wspaniały. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezus, Zbawco kochany. Ziemia ujrzała oblicze Chrystusa Boga człowieka. Józef, Maryja w zachwycie wielbią, którego świat czeka. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezus, Zbawco kochany.
Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Dziś Jezus zamieszkał w mym sercu. Zszedł z wysokiego tronu nieba. Wielki Pan, wszechrzeczy Stwórca, przyszedł do mnie w postaci chleba. O wiekuisty Boże, w piersi mej zamknięty, a z Tobą mam niebo całe i z aniołami śpiewam Ci, święty. Żyję jedynie na Twoją chwałę. Nie z Serafinem łączysz się, Boże, ale z człowiekiem mizernym, który bez Ciebie nic uczynić nie może, ale Tyś dla człowieka zawsze miłosierny. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały, panuj w mym sercu i króluj w nim, jako w pałacu wspaniałym. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, cześć Ci oddaję w pokorze i błagam, abyś mnie raczył zbawić.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrości Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu.
Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę, prostych pastuszków za swych wielbicieli. Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją.
Przez pokorę Twoją, przez miłość Twoją. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozmyślania na oktawę Bożego Narodzenia ze świętym Alfonsem Marią Liguorim. Dzień ósmy. O imieniu Jezus. Imię Jezus jest imieniem boskim zwiastowanym Maryi od Boga przez anioła. I nazwiesz imię Jego Jezus. I dlatego nazwanym zostało imieniem nad wszelkie imię. Było także nazwane imieniem, w którym znajdziemy zbawienie, w którym byśmy mieli być zbawieni.
Duch Święty porównuje słodycz i łagodność imienia tego do łagodności olejku balsamicznego. Olejek wylany imię Twoje. Albowiem powiada święty Bernard, jak olej służy do oświetlenia, jak używa się go za pokarm, a także i za lekarstwo, tak imię Jezusa jest światłem umysłów naszych, posiłkiem serca i lekarstwem dla duszy. Jest światłem dla umysłu, gdyż tym to imieniem nawrócił się świat z pomroku poganizmu dla światła wiary. My też, należący do narodu, który pierwotnie był pogańskim, pozostawalibyśmy pogrążeni w tymże stanie, gdyby Pan Jezus nie przyszedł na świat dla oświecenia naszego. Jakież więc dzięki składać powinniśmy Panu Jezusowi za dar, jaki nam uczynił, przynosząc nam wiarę? I co by się z nami stało, gdybyśmy byli narodzili się pomiędzy tymi, którzy do dnia dzisiejszego są poganami albo kacerzami? Bez wiary nie masz zbawienia. Kto nie wierzy, będzie potępion. To też bylibyśmy niechybnie i my zgubieni. Prócz tego imię Jezus jest posiłkiem pokrzepiającym serca nasze. Tak jest bez wątpienia, albowiem imię to przypomina nam wszystko, co Pan Jezus zrobił dla naszego zbawienia. A stąd pociesza nas w strapieniach, przymnaża nam siły do postępowania na drodze zbawienia, dodaje odwagi, gdy na duchu upadamy, i zapala nas świętą miłością, przypominając, co Jezus nasz Odkupiciel wycierpiał dla naszego zbawienia. Na koniec boskie to imię jest lekarstwem dusz naszych, gdyż wzmacnia je przeciw pokusom wrogów naszych. Niech zadrży piekło i niech precz uchodzi, gdy usłyszy wymówione to imię, jak mówi apostoł, aby na imię Jezusa wszelkie kolano klękało, niebieskich, ziemskich i podziemnych.
Kto kuszonym jest, nie upadnie, jeśli wymówi imię Jezusa. Wszyscy, którzy Go wzywają, nie dopuszczą się grzechu i wyratują się z najgłębszej toni. Chwaląc będę wzywał Pana i będę wybawion od nieprzyjaciół moich. Któż z ludzi zgubił się kiedy, wezwawszy w chwili pokusy przenajświętsze imię Jezusa? Ci, którzy się gubią, są to ci tylko, którzy albo Go nie wzywają na pomoc, albo przestają wzywać, gdy pokusa trwa dłużej. Modlitwy i postanowienia. O Jezu mój, gdybym Cię był wzywał, nigdy by mnie szatan nie mógł zwyciężyć. Nieszczęsny, postradałem łaskę Twoją, gdyż zaprzestałem wzywania Cię na pomoc w chwili pokusy. Teraz, o Boże mój, całą moją nadzieję pokładam w imieniu Twoim. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Wypisz więc, o mój Jezu, na moim biednym sercu Twoje wszechmocne imię Jezus, ażebym zawsze mając je tam wyryte przez miłość, miał podobnie zawsze też na ustach, wzywając tego imienia we wszystkich pokusach, jakie mi przygotowuje piekło, ażeby mnie podbić w swoją niewolę i odłączyć od Ciebie. W imienia Twego wzywaniu wszelkie znajduję dobroci. Jeśli doznam strapienia, ono mnie pocieszy, gdy pomyślę, żeś Ty daleko więcej cierpiał z miłości ku mnie. Jeśli grzechy moje zachwieją we mnie ufność, ono mnie podniesie na duchu, przypominając, żeś Ty przyszedł na świat dla ratunku grzeszników. Jeśli natrą na mnie pokusy, imię Twoje uzbroi mnie siłą, przypominając, że większą jest moc Twoja do poratowania mnie, aniżeli wściekłość piekła do zatracenia. Na koniec, jeśli poczuję się zimny, ostygły w miłości Twojej, ono rozbudzi we mnie gorącość ducha, stawiając na myśl miłość, jaką masz do mnie.
O Jezu mój, oddaję Ci całe serce moje i Ciebie tylko miłować pragnę. Chcę wzywać Cię, jak będę mógł najczęściej. Pragnę umierać z przenajświętszym imieniem Twoim na ustach, gdyż jest to imię nadziei, zbawienia i miłości. O Maryjo, jeśli mnie miłujesz, jak o tym wątpić nie mogę, wyjednaj mi łaskę bezustannego wzywania imienia Twojego i boskiego Syna Twego. Spraw, by słodkie imiona Wasze były duszą mojej duszy i żebym w ciągu całego życia mojego i przy ostatnim tchnieniu moim powtarzał: Jezusie Maryjo, wspierajcie mnie. Jezusie Maryjo, kocham Was. Jezus Maryja, w ręce Wasze oddaję duszę moją.
Pójdź do Jezusa, wszystko stworzenie, Jego obliczu oddaj uczczenie i swoje przed Nim zegnij kolana, bo przez nie nowa łaska nam dana. Pójdźcie do twarzy świętej, o dusze, obmyte we łzach pokucie skruszy, bo przez nią szata czysta wam dana. Czcimy oblicze naszego Pana. Przez swoje życie wynagradzajcie, obliczu Pana hołd cześć składajcie, dziękuj Mu zawsze, rzeszo wybrana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Przyjdźcie wy z nieba, święci anieli, z którymi szczęście Bóg dzieli, przyjdź Jeruzalem, chwałą odziana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Pójdź, o Panienko, coś go zrodziła, coś niezrównana w miłości była, z Tobą, Maryjo, niepokalana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Wszyscy, ach wszyscy przed Nim padajmy, serca Mu nasze wspólnie oddajmy, bo wciąż nas wzywa twarz ukochana. Czcimy oblicze naszego Pana. Naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana. Czcimy oblicze naszego Pana.